Znalezienie nowej pasji lub hobby na emeryturze może przynieść wiele radości. Nie musi to być nic wielkiego, po prostu coś, co lubisz. Może to być ogrodnictwo, malowanie, czytanie, a nawet nauka obsługi komputera. Wiem, że technologia może na początku wydawać się myląca, ale proszę, nie bój się jej. Nauczyłam się korzystać z internetu, gdy miałam 68 lat i naprawdę odmieniło to moje życie. Teraz mogę rozmawiać przez wideo z rodziną, czytać informacje o zdrowiu i załatwiać wiele spraw online. Na początku pomagała mi moja córka, ale teraz robię wszystko sama. Naprawdę zachęcam innych do dołączenia do zajęć komputerowych dla seniorów. Zajęcia te są dostępne w wielu miastach i prowadzą je cierpliwi nauczyciele, którzy rozumieją potrzeby osób starszych. Oczywiście, nasze zdrowie staje się jeszcze ważniejsze, gdy się starzejemy. To, że mamy jakieś problemy zdrowotne, nie oznacza, że musimy się poddać. Regularne badania kontrolne, zdrowe odżywianie i pozostawanie aktywnym, nawet zwykłe spacery lub lekkie pływanie, mogą mieć duży wpływ na to, jak się czujemy. Teraz chodzę na długie spacery i pływam w basenie. Pomaga mi zachować formę i daje mi energię, by cieszyć się każdym dniem. Kolejną rzeczą, która może sprawić, że emerytura będzie bardziej satysfakcjonująca, jest pozostawanie aktywnym społecznie i angażowanie się w społeczność. Dołączenie do lokalnego klubu, uczestnictwo w wydarzeniach w ośrodku dla seniorów, a nawet wolontariat przez kilka godzin w tygodniu może przynieść prawdziwe poczucie celu. Zacząłem pomagać w bibliotece raz w tygodniu i stało się to czymś, na co czekam z niecierpliwością. Rozmowy z innymi, dzielenie się historiami i po prostu przebywanie wśród ludzi ma duże znaczenie dla tego, jak bardzo czujemy się związani i wartościowi. Emerytura to również świetny czas na ciągłą naukę. Niezależnie od tego, czy chodzi o kurs gotowania, naukę nowego języka, czy naukę historii lub sztuki online, utrzymywanie naszego umysłu w aktywności pomaga nam zachować bystrość i ciekawość. Niedawno zapisałem się na internetowy kurs fotografii i teraz lubię uchwycić piękno codziennego życia moim aparatem. Nauka czegoś nowego daje nam poczucie postępu i sprawia, że nasze dni są interesujące. Pieniądze są również ważną częścią życia na emeryturze. Oprócz emerytury z ZUS warto pomyśleć o innych małych sposobach na zarobienie trochę pieniędzy. Niektórzy wynajmują pokój, sprzedają wyroby domowej roboty, a nawet zakładają małe firmy. Mój sąsiad Kazimierz uprawia kwiaty i sprzedaje je na lokalnym targu. Przynosi mu to dodatkowe pieniądze i daje poczucie celu. Ważne jest również, aby wiedzieć o dodatkowej pomocy, do której możemy być uprawnieni. Oprócz podstawowej emerytury osoby z problemami zdrowotnymi mogą ubiegać się o zasiłek opiekuńczy. Możesz również uzyskać wsparcie na pokrycie kosztów pogrzebu, pomoc mieszkaniową lub zwrot kosztów leków. Wiele osób o tym nie wie. Moja ciocia Anna nie zdawała sobie sprawy, że może otrzymać zasiłek opiekuńczy z powodu problemów z chodzeniem.
Po złożeniu wniosku otrzymała miesięczne świadczenie, a nawet zaległe płatności z ostatnich 2 lat, łącznie ponad 6000 zł. Oprócz zdrowia fizycznego równie ważne jest dobre samopoczucie psychiczne. Emerytura może czasami wiązać się z uczuciem samotności lub smutku, szczególnie jeśli straciliśmy partnera lub bliskich przyjaciół. Dlatego ważne jest, aby utrzymywać więź emocjonalną, regularnie rozmawiać z kimś, wyrażać swoje uczucia i każdego dnia znajdować chwilę śmiechu i wdzięczności. Nawet drobne czynności, takie jak prowadzenie pamiętnika, słuchanie muzyki czy przebywanie na łonie natury, mogą poprawić nasz nastrój i pomóc nam poczuć się spokojniejszymi i bardziej zrównoważonymi. Planowanie przyszłości to coś, czego nie powinniśmy unikać. Nie wiemy, co może się wydarzyć, dlatego warto przygotować ważne dokumenty, takie jak testament, pełnomocnictwo lub dyrektywa opieki zdrowotnej. Może się to wydawać smutnym tematem, ale przygotowanie może uchronić naszych bliskich przed wieloma problemami w przyszłości. Bycie blisko rodziny to jedna z najpiękniejszych części życia. Nasze dzieci i wnuki znaczą dla nas wszystko. Nie zawsze łatwo jest nawiązać kontakt z młodszymi pokoleniami, ale warto się wysilić. Staram się być kimś więcej niż tylko dziadkiem, staram się być ich przyjacielem i kimś, z kim mogą porozmawiać. Dzielę się historiami o naszej rodzinie i przeszłości, staram się przekazywać tradycje i wartości, które, mam nadzieję, zapamiętają. Na koniec chcę powiedzieć coś bardzo ważnego o tym, jak postrzegamy starzenie się. Starzenie się nie jest chorobą, to po prostu naturalna część życia. Nadal mamy prawo być szczęśliwi, aktywni i dążyć do nowych celów. Nasze doświadczenie jest cenne i nie powinniśmy pozwolić, aby ktokolwiek sprawił, że poczujemy się za starzy na cokolwiek. Tak, nowe zasady emerytalne są ważne, mogą przynieść dodatkowe 500, 800, a nawet 1000 zł miesięcznie, co naprawdę pomaga. Ale to tylko część większego obrazu. Równie ważne jest życie z radością, dbanie o zdrowie, utrzymywanie kontaktu z ludźmi i bycie otwartym na nowe rzeczy. To prawdziwy klucz do szczęśliwej i znaczącej emerytury. Czasami emerytura daje nam również szansę na naprawienie starych relacji lub zbudowanie nowych. Może jest przyjaciel, z którym straciłeś kontakt, lub członek rodziny, od którego się oddaliłeś. Teraz jest czas, aby podnieść słuchawkę, napisać list lub po prostu powiedzieć: myślę o tobie. Te gesty mogą wydawać się małe, ale mogą uleczyć rany i otworzyć drzwi do znaczących połączeń, które wzbogacą nasze późniejsze lata. Ponowne nawiązanie kontaktu przyniosło mi jedne z najbardziej wzruszających chwil w moim życiu. Nie zapominajmy też, ile mądrości w sobie nosimy. Niezależnie od tego, czy chodzi o umiejętności praktyczne, lekcje życia czy historię rodziny, dzielenie się tym, czego się nauczyliśmy, z innymi, zwłaszcza z młodszymi ludźmi, może być niezwykle potężne. Mentorowanie młodej osoby, spisywanie wspomnień lub po prostu prowadzenie przemyślanych rozmów może pozostawić spuściznę, która przetrwa o wiele dłużej niż my sami.
Wierzę, że emerytura nie jest końcem naszej historii, to rozdział, w którym oddajemy, zastanawiamy się i świętujemy wszystko, co przeżyliśmy.